Siemanko widzowie, tutaj ja z kolejnym odcinkiem yy, yy, z Fortnite'a. I dzisiaj sobie gramy z moimi kolegami yy, i lecimy. Okej, ja pierwszy raz widzę taką moc, więc nie wiem, co ona z- dokładnie zrobiła mi.
Czekaj, poczekaj, e, ten, ten, który nagrywa.
No, nagrywam.
Ile masz? E,
trzydzieści dwa.
Ty jesteś cheaterem, ty pięćset milionów zadajesz.
O, <laughs> pierwszy winek. Okej, dobra, ej, powiem wam, to było dlatego, że ja miałem jakąś moc, że mogłem wydać swój loadout.
A jak masz na imię w, na YouTubie?
Filiponi dziewięć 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 przez cztery dziewiątki. Filiponi przez cztery, z czteroma dziewiątkami na końcu. F, I, L, P, O, N, I i cztery dziewiątki. Aha.
Filiponi?
Aha.
I cztery dziewiątki.
Na końcu.
Tak? No. Mogę na YouTubie zobaczyć.
trzydzieści dwa albo trzydzieści pięć, już nie, nie wiem już nawet. <laughs> Nie sprawdzałem.
To... Mi? Filiponi.
No i? I na końcu cztery dziewiątki. dziewięćset dziewięć, dziewięć, no. O kurde. Nie, bo ty, bo pewnie źle wpisałeś. F, I, L, P, O, N, I.
I, L, O, I, L, I, L, O, N.
<laughs>
Jeszcze, jeszcze raz powtórzę. Ja muszę się, się skupię.
Czekaj. <laughs> Please, nie. F, I, L, P, O, N, I dziewięć, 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 dziewięć. Nie ma. I Q, I Q, A, E. Tak, dziewięć i dziewięć, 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 dziewięć.
trzydzieści pięć subskrybentów.
No, więc całkiem dobrze mi to leci. Interesik.
A czyli nagrywasz teraz?
Yy, no teraz to nagrywam.
Chcesz coś miłego?
<laughs> Widzowie, oni nie ogarniają, że ja nagrywam.
Ej, chcesz coś miłego?
<laughs> Co?
Ja ci też subskrypcję
Dzięki!
Bo jeśli masz mało subskrypcji, no to mam sto dwadzieścia.
Ja, moim celem jest zdobycie pięćdziesięciu subskrypcji.
No to dałem ci suba.
Dzięki.
Już się cieszę.
A co mi dzięki?
Nie, najgorszy ham! Chciałem sprawdzić tą jedną moc, czy ona, co ona robi. No!
Patrz tylko ten film.
Y, piętnaście minut.
Siema.
Jeszcze przez mniej więcej dwie rundy, okej? Jeszcze dwie, trzy rundy. O matko, <laughs> są nieogarnięci.
Mam dołączyć do was?
No możesz, jak chcesz, a co?
Ile jeszcze będzie
No, na moim odcinku trzy.
Ty,
No. <laughs> Co to za gówno?
No, no, nie, nie. Dobra, dobra.
To na TikToka. TikTok czy na...
Na YouTube'a.
To na YouTube'a.
To jak się nazywa?
Dobra, dobra.
Filiponi dziewięć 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 przez cztery... O kurde! F, I, L, P, O, N, I z czteroma dziewiątkami na końcu.
Okej, okej.
Poni? Be- bez I drugiego.
Bez i?
Bez drugiego I. Tylko jedno I. Przed L. Tak.
dziewięć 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 dziewięć.
Bez spacji.
Filpon?
O, N, I.
Mieć e,
Patrz, przeliterujecie. F, I, L, I, P, O, N.
Tak, dobrze. Ale mam nadzieję, że przez jedno I. Nie przez dwa. Sprawdź se.
Teraz live robię, co?
Nie, odcinek zwykły. Ja mam często jakieś takie chamskie. Ale podobno najpopularniejszy jest najlepszy.
No, okliteruj mi, pokaż.
F, I, L,
K, F, I,
L,
L,
I.
I,
Aha.
no,
Gdzie, y, masz N, I?
no,
dziewięć dziewięć dziewięć.
Fili, dziewięć,
P, F, I, L, I, P, O.
Filpo,
N, I.
Fil, Filiponi,
Aha. Masz? trzydzieści sześć subskrypcji. Na co?
S, S, mega live,
Ludzie, tylko mam.
Będę losował widzów, kogo wylosuję, będzie miał super niespodziankę.
Ale co, kto, ja?
No.
Nie wrzucaj żadnego takiego. Nie wrzucaj żadnego takiego. Ej, kto jest minuta, bo już się obawiam o czas, sześć minut, dobra. Osa no, jeszcze jest dwie rundy. A, sorry, widzę.
Nie, nie wiem.
No to może z pięć. Co ja dostałem? Co ja dostałem one shota? Ej! Ale ten, Jacob to mój tata, on ma one shot spa. Dobra? Dobra, ponagrywamy sobie jeszcze z trzy, trzy. N, I.
A przeliteruj mi.
F, I, L, I. Nie, F, I.
Cicho, cicho.
Bez tego drugiego I, bez tego drugiego I.
Fil.
Po, on, I. Dobrze.
Filponi.
Aha, dziewięć, dziewięć, dziewięć.
trzydziesty piąty.
Mam.
Daj mu subskrypcję, daj mu subskrypcję, bo...
Ja se potem pooglądam. Okej, ty masz dopiero swój pierwszy odcinek?
Ej, to już koniec? I już puściłeś się?
Nie, ja, ja, ja mam dużo już odcinków z Brawla.
Ej, a ty już to... Y, y, ile on już minut?
Sześć, siedem? Nie wiem.
Brawl Starsa masz?
No bo...
No, z trzy.
E, osiem minut chyba.
Dynamite.
siedem. Nie wiem, czy dziewięć, nie wiem.
Ok, napiszę ci jakiś komentarz pod niebieski.
Ja nie lubię, bo ja nie mam konta.
<laughs>
Masz komentarze włączone.
No tak.
Ty grałeś Bambikiem.
No wtedy miałem Bambika.
Dla jednego
<laughs> Mało osób mnie lajkuje. Właśnie dużo osób mnie, mnie subskrybuje na tym. sto? A to wejdź sobie na TikToku Filiponi dziewięć. To jest to samo, co tutaj masz. To na YouTubie. To samo. Wpisz i wtedy to ja jestem znowu.
O, gościu. Subskrybuj. Choć nie zasługujesz, ale niech ci będzie, że
Jaki ha mały. Dobra, gramy do trzydziestej piątej rundy.
O co spamisz? Dziecko! Dziecko mi robi!
Dziecko mi robi dziecko. Ja robię jakąś supermoc. Dominik Anonimowy. Ja nie słyszę Antka.
Dobra, cicho, bo teraz się full skupienie odpalam.
Jeszcze raz. To ciebie.
O kurde, dostaję hitsony. Ej, sprayujesz, sprayujesz. Nie spam, nie spam. Z dwóch stron. Bez poty jeden.
Spam, spam, spam. Ja będę spamić. Ok, oglądam cię, Szymon.
Kurcze!
Kurczę.
Nagrywam.
Widzowie mnie słyszą?
No, słyszą cię, wszyscy cię słyszą. Mnie słyszą, ciebie słyszą.
Super Igor cię zabił.
Dobra, lecimy do trzydziestej piątej. Bo ja się tak nie ryczeć, bo później będzie taka masakra, że nie będzie szło.
Super cię zabił.
A jak coś, to jak jesteście moimi widzami, to oglądacie Jacoba, dajcie us- jak nie oglądacie jeszcze, to dajcie usuba, szamanowi też.
Widzę
<laughs>
Czemu ja mam osiemdziesiąt H P?
No ja też mam właśnie. Nyka, nyka, nyka. Ej, możecie wszyscy mnie spamić? Nuni?
Czemu ja mam, chłopie, spowolnione tempo?
No ja też mam.
Dlaczego? A z kim ja zostałem? Oglądajcie mnie, jak, jak ktoś z was dednie. On teraz nagrywa odcinek na...
I proszę was, nie, nie ryczcie jak jakiś...
Gramy w czwórkę. Nara. Kto ma koronę? Szymon.
A co?
Ja z kim zostałem?
Ze mną?
Pewnie z Antkiem.
Ze mną?
Nie oglądajcie mnie.
Ja wolę zostać na haju, kurde, nie mam heala.
Ja już mam, chłopie, zero max. Lepiej.
No Szymonikson. Ja mam zero masy, ogarnij się, gościu.
A ja nie.
Gościu.
<laughs> Miał dać siodło rybkę, dobra.
Na jakiś niewidce, na sto procent, nie?
O, oglądaj go, oglądaj go.
On jest na dole, na dole.
Pode mną? Ha!
Co za
Soko nominalne. Jak coś, to możecie mnie dodać do znajomych i tamtych.
Antek musi kończyć.
Masz trzydzieści siedem subskrypcji.
Na serio?
No?
No to dobrze.
Antek już nie gra.
A czy, aha, dobra. No to dobra. No to mamy jednego mniej.
A Rafi gra? Z nami?
Ej, kurde, czy jest ta druga runda? Jeszcze trzy rundy nam zostały.
Mogą, mogą być jeszcze e, trzy.
Ej, ja dopiero zacząłem, weź ogarnij się, gościu.
A i oczekujcie drugiego odcinka dzisiaj, bo może wejdzie. Nie wiem, możliwe.
Skara biorę. Szybko. Co później? Tu, tu. Czemu ja mam, chłopie, zero masy?
O kurde.
No dawaj, jeden versus jeden, co?
Ła! Co tyś mi dał?
No główkę.
Nie no, ja nienawidzę Spaza. A i chyba t- kod do tej mapki będziecie mieli w opisie, jasne?
Dachę.
Więc jak coś będziecie mogli ze mną zagrać czasami, czasami nie. No więc...
Link
A i dobijcie dwie... I do, dobijcie dwa... Y, <laughs> kody do mapki będzie w opisie. A i nie, i błagam, nie spamcie złych komentarzy. Proszę was, nie bądźcie hejterami.
No kto lata jakimś motkiem?
No ja.
No za...
Ej, nie spamcie we mnie. <laughs>
Rafi wola ma osiem H P, Rafi wola ma osiem H P.
Ej, wy, wy, ej, wy, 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 widzowie i ej, Szymonix i,
Teraz ma dwieście sześćdziesiąt
No.
i widzowie, twoi, twoi widzowie, wiecie co?
No.
Jak, jak gadają e, Anglicy po polsku?
Jak?
Znaczy, jak mówią po polsku, kiedy jedzą polskie jedzenie?
Jak?
Coca Cola.
Link in profile.
X D. Dobra, to... Która to jest już runda? No słyszą was!
A kiedy to wrzucisz?
No za chwilę powinienem wrzucać. Ostatnie rund, ostatnie dwie rundy nam zostały.
Kiedy to wrzucisz? Bo ja będę pooglądał.
No, od razu po tym, a to, ale to się chwilę będzie wysyłało.
Link in
Ile to ma H P?
Wy widzę. E.
No.
Link w opisie.
Oko tu chłopie.
A i jeszcze jak dobijecie mi tutaj na tym kanale sto subów, stworzę kanał ten. Jak to...
On spami, nie spam!
Podam wa- zrobię wam Discorda.
Link in profile.
Będę spamił, będę
Będziecie mieli Discorda.
In profile.
Będę spamił. Moje życie to spamienie. Moje życie to spamienie.
<laughs> Zamykamy ich. Ej, moi widzowie się na was wkurzą. <laughs>
Link in pro.
Uwaga! Nieprzeznaczone dla...
Chłopie, jeszcze z karabinu, chłopie.
Link
Dead? Co za cham mały. Ej, błagam, następnym razem mnie nie wyskakujcie przed mordę.
Idziemy Mbappé.
Lelio, Juicy.
On ma aima, tylko po prostu
Dobra, lecimy. Dobra, ostatnia runda.
Ostatnia, nie no, nie ostatnia, chłopie.
Ostatnia runda na odcinku. Ostatnia runda na odcinku.
Link profile.
Będziemy jeszcze grać w batla, jeszcze w batla.
A jeszcze będzie drugi odcinek z Batylka, więc...
E,
Widzowie, jeszcze batla będziemy grać.
<laughs>
Link in profile.
Wtedy ostatnia.
Panda?
No, nienawidzę was.
Cicho.
Uda.
Właśnie to dla ciebie zostawiłem.
No nie no, co?
<laughs> No one v one.
Nie. Link w opisie zostawię. W opisie link in profile.
<laughs> Co to jest?
Podnieś mnie, proszę, podnieś mnie.
<laughs> To było chyba najlepsze.
To jest ostatnia, bo ja...
Dobra, ostatnio, zobaczymy, kto będzie z nas najlepszy.
Ja chcę się rozgrać z batlem, ja też chcę mieć tego bossa.
Jak to słucha,
Powiedz coś zaraz. Dobra, lecimy.
link in profile.
Możecie przestać gadać cały czas linkiem profile, bla, bla.
Link
Moi widzowie, jak jesteście głośni, nie, nie oglądajcie tego wideo, powinienem powiedzieć.
Karma.
O kurde.
Wy się bijecie, ja sobie biorę bloka. Ja sobie
A ja sobie
Nie obesty.
A?
Nie no, ja mam to. Stop! A, bloka.
Oni nie są aż tacy źli.
Serduszka,
Patrz, jaki klip mu robię, gościu. O kurde, co, co ty robisz? Czemu? Ej, ty! Dziecko mi ktoś robi. Mi robi dziecko.
błagam.
Dobra, to, to, jest, to jest koniec. Ej, jeżeli szukacie duo, to chętnie do was dołączę do duo, bo moje duo nie, jest nieogarnięte i chyba z nim zerw, zerwia. Bo jest takim kotletem, że nie kumam. Że on nie kuma nawet jak trafić gościowi dwieście.
Robię, chłopie, ja mam jakiegoś hakera.
Dobra, ej, ostatnia runda to jest ogólnie. Czekajcie, sprawdzamy ile czasu. Ile? A, to ty... Nie wrzucimy te... Wrzuć... Dobra, staram, postaram się to wrzucić. dwadzieścia minut gry.
Ja boję.
Dobra, kończymy na dziś. Na, na...
Dawajcie bata.